Witajcie w najnowszym filmie na kanale Gazetki Sklepowe. Dzisiaj przeglądamy najnowsze promocje w Biedronce, które obowiązują już od poniedziałku. W ofercie znajdziecie wszystko, czego potrzebujecie na letnie dni, od pysznych napojów i soków, poprzez lody i przekąski, po świeże pieczywo i nabiał. Nie zabraknie też sezonowych hitów oraz produktów na grilla, które uczynią wasze spotkanie jeszcze bardziej wyjątkowymi. Dla najmłodszych Biedronka przygotowała zdrowe przekąski, a dla miłośników słodyczy bogaty wybór czekolad i ciasteczek. Biedronka również dba o waszą urodę, dlatego w ofercie znajdziecie kosmetyki do pielęgnacji skóry i włosów. Czy czerwiec przyniesie nam więcej jeszcze korzyści i promocji? Oczywiście, że tak. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z najnowszymi ofertami. Do zobaczenia w kolejnym filmie i być może do zobaczenia w samym sklepie Biedronki.
Rytm, znajomy dźwięk, listę w ręce biorę znów. W sercu cicho śpiewa dzień, gdy pod domem czeka sklep mój ulubiony. W koszyku marzeń prosty plan, kilka chwil i znów go mam. Ciepło między półkami, zaufanie, które znam. Biedronka, miejsce bliskie mi. Tutaj każda chwila smaku nabiera sił. W zwykłym dniu odnajduję cud, bo oszczędność i wybór to nasz wspólny klucz. Zatrzymuję się na chwilę, patrzę, jak znajome twarze robią to, co ja, z uśmiechem, bo tu łatwiej przejść przez każdy dzień. Małe gesty, cichy szum, pachnie chlebem cały tłum. Codzienność jak pocztówka, z barwami dobrych snów. Biedronka, miejsce bliskie mi. Tutaj każda chwila smaku nabiera sił. W zwykłym dniu odnajduję cud, bo oszczędność i wybór to nasz wspólny klucz. W drobnych sprawach sens się kryje, tam gdzie troska z ceną żyje. Gdy zakupy stają się częścią tego, co naprawdę liczy się. Biedronka, więcej niż sklep, to przestrzeń, gdzie dzień nabiera swych barw. W zwykłych chwilach czuję sens, bo tu wracam zawsze raz po raz. W drobnych sprawach sens się kryje, tam gdzie troska z ceną żyje. Gdy zakupy stają się częścią tego, co naprawdę liczy się.
W drobnych sprawach sens się kryje, tam gdzie troska z ceną żyje. Z rana słońce świeci wprost, czas na plan, zakupy, no bo w głowie lista, serce gra, a pod domem już Biedronka czeka, tak, tak. Uśmiechnięci ludzie w tłumie, każdy coś dla siebie znajdzie tu. Ceny niskie, humor rośnie, zakupowy mamy mood. Biedronka, lecę tam, bo się opłaca cały dzień i cały plan. Codzienność może być kolorowa właśnie dziś. Oszczędzaj z nami, to się liczy, wiesz. Między półkami hop, hop, hop. Nowe smaki, coś na stół i coś na ząb. Dobrze wiem, że wrócę znów, bo tu zawsze znajdę coś bez dwóch słów. Dobre ceny, no to biorę. Aplikacje też włączone mam. Wow, moja Biedronka, wszystko proste i zakupy lecą w tan. Biedronka, lecę tam, bo się opłaca cały dzień i cały plan. Codzienność może być kolorowa właśnie dziś. Oszczędzaj z nami, to się liczy, wiesz. Z każdej strony tyle dobra. Czasem mała rzecz, a cieszy jak ogromna. Wracam z siatką i z uśmiechem, bo to miejsce tworzy rytm codziennych schematów. Biedronką zakupy, zawsze tak to hit.
Codzienny rytuał, torba w dłoń. Znów mnie woła znajomy dom. Czerwony znak i uśmiech drzwi. Wchodzę tam, gdzie lubię być. Między półkami płynie czas. Cicho gra znajomy świat. Mam swój rytm, swój zakupowy plan, bo tu każdy dzień ma sens i smak. Znowu w Biedronce, znów jest dobrze mi. Małe zakupy, a radości trzy. Z kartą w dłoni i z nadzieją w sercu. Wracam tu, bo wiem, to moje miejsce. Lubię ten zapach i znajomy gwar. Wszystko, co trzeba, czeka tu na start. Czasem coś złapię spontanicznie, ale i tak oszczędzam logicznie. Na każdej alejce czeka coś. Dobre ceny i spokojny głos. Wiem, że tu się wszystko zgadza, bo Biedronka to się opłaca. Znowu w Biedronce, znów jest dobrze mi. Małe zakupy, a radości trzy. Z kartą w dłoni i z nadzieją w sercu. Wracam tu, bo wiem, to moje miejsce. Nie potrzebuję więcej słów. Wiem, że tu mam swój ruch, bo kiedy życie biegnie gdzieś, Biedronka daje mi codzienny sens. Yeah. Znowu w Biedronce, znów jest dobrze mi. Zwykły dzień, a tyle w nim sił. Z kartą w dłoni i z uśmiechem w sercu. Tu mój dom, zakupy sensem i sercem.